O! O! Mam zawał!
<laughs> Na niewidce!
A! Mam zawał! Co ja zrobiłem?
Po co ktoś ma ci kroić kotlet? Czemu sam sobie nie pokroisz?
A co? Grasz kurwa supermoce jeden na jeden i kroisz kurwa kotlet, tak?
No, no nie, no, no nie kroję wtedy, no. Nabijam se na widelec i dziubek, człowieku.
A no to to jest sposób. To bym mógł grać normalnie, się skupić na grze.
Następnie nie musisz nawet ten. No.
Ile Aga dostaje renty na ciebie? pięćset złotych. Ubierasz się sam? Czy jakaś ubiera, czy pomagasz się ubrać? Buty wiązane, czy jeszcze na rzepy? Jeszcze pierochy dla dorosłych powinien zacząć nosić? Kur... Mam kroksy, bez rzepów. Skąd wiesz, że tu jestem?
No bo tepnąłem się, miałem powrót na, na spawn i widziałem, że przechodzisz na parapet. I cię szukałem.
O.
Ty jesteś to dla mnie.
Co kombinujesz?
Dziwo jesteś dla mnie. Ja mówię, walę cię w pi***, mówię, nie strzela mi.
<laughs> Jaki puder pokupię ci Aga na pupę daj, żebyś się nie odparzył? To by się przydało.
Gdzie jesteś?
Gdzie chyba. Ile za wejście? No będą losowane uczestniki. Ty byłeś w wejście cały czas?
Dobrze, ta, dobrze flesza dać, bo nie wiedziałem, z której pozycji broisz. I się sprzedałeś po fleszu.
Ej, gdzie ty stałeś, że ja cię nie widziałem?
No za tym. Za łóżkiem.
Kurwa, skanowałem tam. No, dziewiętnasta nam przyjdzie. I będziemy losować. Ej, jak ja cię nie widziałem? Dacie, gdybym klip zobaczył, czy widziałem tam coś. Podkręcić war? No, no możemy.
No ci daję moce, człowieku, weź ty się. Szma jesteś dla mnie zwykło.
<laughs> Masz kurwa za swoje.
No clip jebany miał, no nie wierzę.
No.
Dlaczego by być winny Koskę War? O, to dobre.
A ty z respa nie wyszedłeś specjalnie czy przypadkiem?
<clears throat> Nie, gra mi się zminimalizowała.
<laughs> Okej.
No co jest kurwa? Nie no, ja stoję pół rundy na niewice F K, bo mi się gra minimalizowała trzy razy. Ja nie wiem czemu. Nie, jest niedobrze, no.
Kurwa mać, wallhacka. Nie, od razu się tu wcelowałeś?
Mhm.
To ciekawe. Na długo szedłeś, co?
No w chuj.
Ghostujesz, od razu się wcelowałeś tam oczywiście.
Ale może to była jakaś moc, Simon mówi, która minimalizowała grę.
<laughs>
Ej, no bez kitu. Nie, ma moc jakąś.
Tam wiesz?
Widziałem cię. Tusk manipuluje C S-em? Hmm. No nie wiem, czy mogę tak zrobić, Romek, bo później reszta będzie chciała kupić slot. Nie, no to stałeś, ty jesteś debil!
<laughs> Ty jak jestem debil.
No, zos- no nie, no chłop został w B S-ie.
Wygrałem, wygrałem. Nie, tak, patrzyłem tam.
Nie, nie krzyczę przecież Jaskol. Dobra, Jaskol, zagadałeś mnie, jesteś jebany teraz.
Warto było poczekać na respie. Ale szybko chciałeś spierdolić z tej drabiny.
Kurwa mać. To Jaskola wina teraz. Tak jak Simona w formule, to Jaskol mnie teraz zagadał.
Kurwa mać, się wystraszyłem. Stałeś na dole cały czas?
Nie, ale wiedziałem, że jak przez szybę będziesz wybijesz i wyjdziesz, to będziesz wracał nią. Więc się ustawiłem. Broisz mnie, Scott? Dzięki. Wiedziałem, że ty zawsze byłeś po tej dobrej stronie. Kurwa.
Co? Trzy hity dostałeś i nic kurwa nie zadziałało z tej mocy?
Polish bąk! A co to było?
Wyrzucenie broni po trafieniu. Trzy hity dostałeś i nic.
Wyrzuciło mi, podniosłem.
A zesrałeś się.
Ohoho. Nie no kurwa, miałem natychmiast taka i taką rundę przegrywam!
No się. <laughs> Nejda mogłeś dać cokolwiek.
Za, za późno zobaczyłem, co mam. Nie, nie no ja z natychmiast takiem przegrałem rundę.
Kurwa mać!
Nie! Drabinę słyszałem, jak ty tu byłeś?
Z kosą biegł, jak od drabiny, kurwa.
No drabinę było coś, zróbcie klip, przysięgam.
<laughs> Ja biegnę na pełnej z kosą, a ten stoi bokiem do mnie.
No kurwa, drabinę było słychać. No kurwa, siasior, czeka, grzeje się w garażu. Skurwysynu, zabij mnie tylko jak kładę. Ja już dzisiaj jestem tym formułą chyba zniszczony. Dobra. Sprytnie. Widziałem?
Ty kurwa, g***, co ty się...
Je... Ja mam zwid jak chujek.
Nie, ja pierdolę, dałem ci coś dwadzieścia tylko?
Tylko zobaczcie!
Pruję do ciebie, pruję i nic, ty.
Jestem unikam kurniczym Tommy Lee Jones ściganym.
No i co teraz robisz?
Będę ci zapierdalał.
No patrz teraz.
Wygrałem ostatnio.
Weź cele mapy.
Dwie mapki. Było święto.
Ja mam czas.
Dziękuję, Kuba, za pieniążek. No nie wiem, co z tym slotem do kupienia robimy, Lucyna.
Mano smoka. Diba.
Ty kur... stoisz w ogóle!
Co tam, k***a?
Czemu nie wychyliłeś?
Smo bo smoku widziałeś. Co miałeś?
Smoke vision, no, no to co, jesteś obsrałeś smoka?
No wiedziałem, że masz smoke wyżej, więc nie wychylałem.
Aha, to się sam sprzedałem jak z... Gdzie jesteś, szmulu?
O! O! Mam zawał!
<laughs> Na niewidce!
A! Mam zawał! Co ja zrobiłem? Kurwa, jak można było to przegrać?
Pierdolę!
To... Co ja zrobiłem? To jest niemożliwe.
Odjebałeś taki ryj, że to chuj.
To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, że ja przegrałem na natychmiast taku i na niewidce. Jak ja mam wygrać mecz, jak ja takie rundy przegrywam? Powinno być już kurwa dziesięć dziewięć dla mnie. Po tych natychmiast taku i po tej.
No. A wiesz czemu ci zacząłem do ciebie strzelać? Bo się zblokowałem o ciebie.
Zblokowałeś się o mnie.
No.
A ty ja zrobię krok i wyjebać ci. Damian, ja chyba nie gram drugiej mapy, bo mi jest wysoko, nie? Serce mi kuje.
A teraz co masz?
Maniankę.
Kurwa, chyba zbił. O pierdolony. Ale se zaskoczyłeś tam. Ale se biegniesz. O kurwa. Na respasz? Ej, dodał. Kurwa. Zacznij. To gdzie te palaki rzucasz?
Jeżeli chcesz łowić skiny tak jak ja, wbijaj na G cztery Skins i pamiętaj o kodziku PAGO, który daje dziesięć procent więcej przy doładowaniu, a dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. A dla osób, które korzystają z kodu PAGO i doładują konto za przynajmniej dziesięć złotych, jak co miesiąc giveaway. Aby dołączyć do losowania, trzeba wejść na nasz Discord, link w opisie i w sekcji G cztery wrzucić screen z historii doładowania i z użycia kodu PAGO. Super jest niedziela. Najpierw byłem kurwą w F jeden, później byłem jeszcze większą kurwą w F jeden, a teraz jestem kurwą w C S-ie i zaraz będę jeszcze większą kurwą na chowanym. Zajebisty dzień.
Co ty mi kur... próbujesz włączyć? Ty kurwa <laughs> łomie jebany, jak przeleciał całego
Dzisiaj nie jest mój dzień, Damian. Dobrze.
Ja sobie stoję w rogu mapa, ty obleciałeś całego respa. Ja się tylko patrzyłem na ciebie.
Ja jestem dzisiaj takim upo, kurwa. Ja jestem dzisiaj takim upo, że te osiem minut uważam, że to trzeba świętować.
Ty kurwa łomie jebany, jak przeleciał całego.
Ty już miałeś bekę, jak ja leciałem, kurwa. Ty już sam nie wytrzymałeś ze śmiechu, jak ja leciałem. Niedziela to w kościele, let's go. Jest, li-, jest live?
No. Co ty?
Się zaczęło.
Ale kurwa, tam sprawdzane było dużo.
Gdzie ty? To ty wszedłeś, obszedłeś tą prawą stroną.
W respa? Od razu w respa wlazłem. Insta. Niewitka.
Ile miałeś H P?
trzysta łącznie.
A im... Kurwa, jak ja przegrywam z takimi mocami, no! Nie chcę dzisiaj już oddychać.
Kurwa, nie wiem, gdzie tu się chodzi się. Uuu!
Chuj, head.
Zaskoczyłem.
Nie no, z niewidką przegrywam, a akurat miałeś H P. Mogłem hej fejkować chyba to brojenie. Jak gdzie nieśmiertelność?
Co masz?
Szmato jebana! <laughs> Ale szybko spierdoliłem, co?
No, no, no. A jak to było, ja, że ja nieśmiertelność straciłem H P? Jak to działa?
No, masz na jakiś czas tylko to musi odpalić.
Aha, muszę odpalić. Aha.
Kurwa, zginął z nieśmiertelką. Ja p***.
Ja nie odpaliłem jej, no.
Nie!
Wraca młody Pongowski, skupiony.
Wejdę, wyjdę, wejdę, wyjdę, wejdę, wyjdę.
Wejdę, wyjdę, wejdę, wyjdę, wejdę. Czemu?
<laughs> Regeneracja zdrowia i czekałem, aż mi się zrespi. Ja pierdolę reakcja, kurwa, w chragu. Czemu? <laughs>
Czekam na sygnał Lucyny.
Smoke Vision, ty kurwita, czekałeś, co?
<laughs> Kurwa, nie trafiłem.
A widziałeś, że ci zajęłem?
Ta, dlatego chciałem ci chłoda wyjść.
Czyli dobrze zrobiłem. Powiedziałem, że chciał pikować po tym, jak się zabiorę.
Tak?
No.
Czemu?
Bo cię znam trochę.
Że się w... czy bardziej, że będę chciał cię zaskoczyć?
Kurwa, na górze widziałeś mnie?
Coś tam śmignęło, no. Jakiś coś.
Dole. A jak ty kurwa tam się znalazłeś? Wszedłeś?
Wejdę, wejdę, wejdę. Wejdę, wejdę, wejdę.
Co za chuj, medwydy.
<laughs> Znasz dowcip o selerze? Dowcip o selerze. Pevor stoi, ja se leżę. Nie! Jak to nie jest het?
Tak? Tak? Powiem ci, zmieniłem na tą rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery i dobrze to chodzi.
Hmm? Co jest kur... Co ty miałeś?
Ty kurwa, nieśmiertelna.
Miałeś nieśmiertelność, no kurwa!
A mówię, co on tak na cwaniaka biegnie? pięćset życia ma natychmiast taka, co jest?
Nie, no nieśmiertelność, ale włączyłeś?
Włączyłem, jak zacząłeś spizgać do mnie. Jeba cwaniak. Ty kurwa, co robisz? Gdzie jesteś?
Nie, do lewej dojechał w pierwsze tempo. Ach.
Mo, B M O, dziękuję za subika.
Ululululu, jaką mam mockę, stary. O Jezus.
Jaką, jaką, jaką?
Dobrą mam. Co mogę powiedzieć?
Powiesz?
Mam, mam bardzo dobrą. Ci powiem? No nie wiem.
Po, pokaż jajeczkę i powiedz, jaką masz.
Pokażę ci.
Tak?
No.
Niewidkowiczu zajebany, pierdolony, kondonie. Jaka ku... No.
<laughs>
No, klip ma, no.
Co tu kurwa jest? Niewidkę masz. Po raz kolejny.
Czemu?
No masz niewidkę, śmierdzielu. Aha, ja na speedzie dojechałem, cię nie było nigdzie.
Mm, teleport na respa miałem.
Bo...
Nie.
A, A widziałeś, jak wychodzę z respa, czy nie?
Nie, nie, nie.
O kurwa.
Zam zamoliłem z teleportem. Nie umiem na tym noklipować.
Co to było?
Przegram to.
Co to kurwa było?
Ja mam dzisiaj raka.
Nie, to jakaś kurwa na miotle zapierdala.
Ja mam dzisiaj strasznego raka, Damian.
O kurwa.
<laughs> Kurwa, gdzie ty byłeś?
Dwa razy obok mnie przeleciałeś, przy respie byłem. Dwa razy. Te dwa metry ode mnie przeleciałeś i poleciałeś gdzieś tam w tą ścianę.
Straszne dzisiaj się rzeczy ze mną dzieją. Straszne.
Ona wallhack. Ale jest rak dzisiaj przejebany. Niesamowity.
A masz gówno moc.
Ej, wiesz, że ja byłem tu za boksem, kurwa? Ja nie wiem, jak ja cię nie widziałem.
Ale zobacz później.
Ale czekaj, ty szedłeś tu, gdzie się schowałem.
No.
To czemu mnie tu nie ma?
<laughs> Nie wiem, czemu cię tu nie ma, się mnie pytać, kurwa.
I tu patrz, na ósmą sekundę.
No.
Yy, czekaj. Dziewiąta sekunda, widzisz, gdzie rower stoi? Tam za boksem?
Tak.
To ja tam byłem za boksem.
<laughs> Jak chuj. No to musiałeś kucać mnie i nie wiem.
No chyba, że... No ja tam wylądowałem, wydaje mi się, że tam siedziałem. Czy ja od razu poszedłem stamtąd? Nie wiem.
Nie wiem, ale zobacz sobie dziewiętnaście sekund. I zapauzuj. Kurwa mać. Było.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Ale timing, stary.
No że ja tak przeleciałem. Chowany by... Zaczynamy teraz zaraz.
Jakaś kurwa na miotle za piętnaście. <laughs> Co tu się od...
Mam dzisiaj strasznego raka dam. Nie no.
<laughs>
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.